Wcześniej bilans drogowej tragedii w lubuskim Wawrowie. Trzy osoby zatrzymane, dwie już z zarzutami, ale główny podejrzany o śmiertelne potrącenie dziesięciolatka będzie przesłuchany dopiero jutro. Wiadomo, że nie miał prawa wsiąść za kierownicę i ze względu na sądowy zakaz, i dlatego, że jak przyznał, zażywał narkotyki. Renata Kijowska.
Wiedział pan, co zrobił brat?
I ten mężczyzna, brat kierowcy, i ta kobieta już wiedzą, że grozi im 5 lat więzienia. Według śledczych pomagali kierowcy, który zabił 10-letniego chłopca. Mieli ukryć w lesie auto, którym jechał.
Usłyszały one zarzuty poplecznictwa, czyli utrudniania postępowania karnego. Paulina M. Dodatkowo zarzut posiadania znacznych ilości substancji psychotropowych.
Podczas przeszukania przy kierowcy też znaleziono narkotyki. 26-latek przyznał się, że zażywał w piątek po południu. Mimo tego i mimo sądowego zakazu prowadzenia pojazdów przed północą pojawił się na tej drodze w Wawrowie, gdy grupa dzieci zebrała się przy autokarze. Jechały na ferie do Zakopanego.
Rodzice jeszcze kończyli pakować walizki do tego luku bagażowego. W pewnym momencie z dużym impetem nadjechał kierujący. Doszło do potrącenia 10-letniego chłopca. Kierowca nie zatrzymał się, aby udzielić pomocy, ale z impetem ruszył w ucieczkę.
Kamery uchwyciły, jak się spieszył.
Nie wyobrażam sobie, co muszą teraz przeżywać rodzice.
Dziecko, które miało cieszyć się feriami, a tutaj taka tragedia.
Nie pierwsza, do której doprowadzają kierowcy pod wpływem narkotyków. To wypadek sprzed kilku tygodni. Kierowca zabił trzyosobową rodzinę, w tym 7-letnie dziecko.
Coraz częściej prowadzimy nie pod wpływem alkoholu, ale pod wpływem narkotyków i całkowicie zaburzają naszą świadomość, koncentrację, zdolność reagowania.
Na ile narkotyki mogły mieć wpływ na kolizję, którą spowodował ten kierowca taksówki, sprawdzają najpierw narkotestem krakowscy policjanci.
Urządzenie bada, czy w tej ślinie znajdują się jakieś próbki substancji niedozwolonej.
Po 5 minutach jest wynik.
Wynik wskazał rezultat pozytywny na środek THC.
Substancja, którą zawiera marihuana. 2 dni temu za to samo temu samemu kierowcy sierżant Styrna zatrzymał prawo jazdy.
Czasem przebywasz z przyjaciółmi, którzy palą, ty wdychasz i to w tobie zostaje.
Stężenie narkotyku wykażą badania krwi mężczyzny. Młodzi kierowcy często lekceważą działanie marihuany.
Najczęściej mamy do czynienia z marihuaną, amfetaminą, kokainą. Jeżeli chodzi o osoby starsze, często nieświadomie kierują one pod wpływem leków psychotropowych, które zawierają w sobie benzodiazepiny.
Wszystkie te substancje są groźne dla kierowcy i dla tych, których mija na drodze.
On będzie spowalniać nas w reakcjach i będzie powodować, że będziemy dostrzegać tylko wybrane bodźce, albo będzie powodować, że będziemy pobudzeni i będziemy tacy nakręceni.
Prokuratura czeka jeszcze na wyniki badań, które wskażą, co dokładnie zażył gorzowianin, nim śmiertelnie potrącił chłopca. Jutro jego przesłuchanie. Ma usłyszeć zarzuty. Renata Kijowska, Fakty.